Faktycznie, kurde.
Już gotowi?
No.
3, 4.
Czemu się mówi 3, 4, a nie na przykład 6, 7, 8?
O, kurczę, no, pasuje.
Razem jesteśmy, kurwa.
Tym razem razem?
No.
No, takie czołgi wzięliśmy.
A. No dobra, no to co? Jedziemy na dół? Jedę na dół.
No. No, właśnie tam.
Jak wszystko wciskamy w tę broń palną.
6 lodówek? No nie myślałem.
Nie, nie gram niszczycielami.
No jakiś czas temu grałeś. A, bo robiłeś ten zadanie, dobra.
A to jak miałem... Nie, jak nie miałem w ogóle składaka, to nie grałem, to chciałem.
No rozumiem. No, okej, tak.
A teraz robię składaka, to na razie nie gram.
<coughs> O, już leci kurwa.
Life. Life is life.
Nie trafiłem.
Na, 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 na. Widać, że nikt ze mną nie pojechał. Ja pieprzę, to się dzieje raz na 100 tysięcy bitew. No nie.
No a tutaj na górę, Łukasz, nie jeździmy.
Tu nie, jeszcze jak jest
Nie?
Na wyniszczenie, no.
na wyniszczenie, to tu zawsze w dół się bijesz.
Okej. A, to jest na wyniszczenie też. No. A ja jest, sir.
Co to jest?
No, jak ja lubię być spóźniony w bitwie, nie?
Kurwa, już mi za 500 dał, no.
Odbiłem się od niszczyciela od boku. Gro, kurwa. Trzeba ubić tego niszczycielka.
No.
Dobra.
O, ładnie przyjął.
Przyjął.
Ło, nas się zaraz zabije. No dzięki, zablokowałeś mnie, kurwa. Odbijam się.
Na wstecznym szybko. Sorry.
Lecę.
Wypycha mnie ktoś, no.
Już na dupie jest jakiś tam czołg.
No.
No.
Widzisz, wszyscy są tutaj na dole, kurwa, się biją.
Tak.
A ty jesteś tam u góry? Sam?
Nie.
Nie, nie, on tu jest z nami.
Ja jestem tutaj i z nimi.
Odbiłem się! Od średniaka od boku, kurwa. Drugi raz w tej grze się odbijam od boku. Wcześniej od niszczyciela, a teraz od średniaka.
Drugi raz się odbiłem.
Tego lekkiego to trzeba olać, kurwa. Bić czołgi, które... 10-9, wcale nie jest powiedziane, że to wygramy. Nie trafiłem.
Nie! Odbiłem się! Czołg na dobicie.
Kurwa.
A nie, co ja zrobię?
Dobra, czekam.
Krytyczny, kurde. Ja pierdolę, zbieram obrażenia, a mi krytyczny. Ja pierdolę.
Dobra. Ja się cofnę.
Dobra, cofamy się.
Plecy.
Żeby z dwóch stron ich objeżdżać. Część pojedzie do góry pewnie, a ja tutaj się cofnę.
Kurwa, no nie celowałem, celowałem w skałę, za mały przejazd.
Dobra, wiecie co? Ja jadę na bazę. Tam, gdzie była. Bo może tam ktoś nie gra.
Nie, no chyba wszyscy tu są.
Bo tu jest jeden, ale jeszcze gdzieś jest jeden.
Ja tu widziałem dwa.
Nie, tam są dwa.
Jeden zginął tutaj, bo były trzy.
No.
Jeden zginął, jeden został.
A, no tak, no to jeszcze jeden jest, też może.
I jeszcze jeden jest. Cholera wie gdzie.
To może być.
No to ja tyle zrobiłem. Nie odwróciłem niestety życia swojego. No ale to jest ten problem właśnie, jak masz działko takie, co strzela szybko, to
Panie Szejku, możemy się szybko zamienić na czołgi. Halo?
To.
No, mówię, że możemy się szybko na czołgi zamienić.
Ja.
nie wiem, o co chodzi.
No, że ty wsiądziesz teraz w mój, a ja w twój i wtedy zrobisz razy dwa.
A. <laughs>
Odbiłem się.
Jest tam, dobra.
Tam jest co.
Ten Liciu też pewnie do śmiga. Też tak czuję.
Odbiłem się od gościa, nie?
No.
Już bym go zabił. Kurwa, zabiłbym go, bo wyjechałem na niego i się odbiłem od niego. Drugi raz go przebiłem. A 100 życia mu zostało.
Epic.
Gdybym dwa razy go przebił, a nie raz, to bym miał, kurde, jeszcze więcej.
Killer, Pawlak, kurde, 4000, ja pierniczę. 6. A ja byłem piąty.
Jedyneczka.
No dobra, chłopy.
No.